Nokia C trzy. Dodawanie i usuwanie kontaktu i grup kontaktów. Dodawanie kontaktu. Wciśnij klawisz Kontakty. Aby dodać kontakt, kliknij klawisz Dodaj. Wpisz numer telefonu, a następnie naciśnij OK. Wpisz imię odbiorcy, a następnie naciśnij OK. Wpisz nazwisko odbiorcy, a następnie naciśnij Zapisz. Kontakt został zapisany. Naciśnij klawisz Wróć. Aby dodać drugi kontakt, naciśnij Opcje. Używając klawisza w dół, podświetl zakładkę Dodaj nowe, a następnie dwukrotnie wciśnij klawisz Wybierz. Wpisz numer telefonu, a następnie naciśnij OK. Wpisz imię odbiorcy, a następnie naciśnij OK. Wpisz nazwisko odbiorcy, a następnie naciśnij Zapisz. Kontakt został zapisany. Aby wrócić do ekranu startowego, naciśnij klawisz zakończenia połączenia.